Dzień dobry, kochani widzowie. Dzisiaj przychodzimy do Was tylko takim króciutkim filmikiem informacyjnym. Dłuższy filmik zrobię oczywiście w sobotę i spotkamy się. Przychodzę do Was dzisiaj tylko z taką krótką informacją, która ma związek z tą okropną tragedią, która wydarzyła się przed 2 dniami w Turcji, a mianowicie chodzi mi o to trzęsienie ziemi. Na dzień dzisiejszy, jak podają oficjalne źródła, jest prawie 6 tysięcy już osób, które zginęły pod gruzami. Zasypujecie nas pytaniami o to, czy przeżyła to rodzina Kayhana, jak z ich zdrowiem i tak dalej. Moi kochani, to szczęście, że w tych rejonach rodzina Kayhana nie mieszka. Tam mamy nadal znajomych i przez 2 dni nie było z nimi żadnego kontaktu. Dlaczego nie było kontaktu? Ponieważ stracili niestety swoje komórki, sieć była bardzo słaba i nie było z nimi kontaktu, żeśmy naprawdę martwili się. Ale już mamy od nich informacje, wszystko jest w porządku. Kochani, przygotowuję dla Was dosyć obszerny materiał i w sobotę oczywiście o wszystkim, o bieżącej sytuacji w Turcji wszystkich Was poinformuję. Bardzo dziękuję za to, że martwiliście się. Dziękuję za Waszą troskę, za Wasze bardzo miłe słowa. I dlatego postanowiłam <laughs> właśnie, że dzisiaj z takim króciutkim filmikiem przyjdę do Was po to, żeby Was uspokoić. Powtarzam jeszcze raz, rodzina Kayhana w rejonie trzęsienia ziemi nie mieszka, dlatego nikomu nic się nie stało, wszyscy są zdrowi i cali. My jesteśmy teraz bardzo zajęci, ponieważ organizujemy pomoc, która zostanie wysłana do Turcji.
Ale obiecuję, że w sobotę oczywiście spotkamy się i wszystkie najnowsze, najświeższe i takie z pierwszej ręki informacje zostaną Wam przekazane.
İyi akşamlar. Dankeschön für Ihre Nachrichten. Dankeschön für Ihre Sorge für uns, für meine Familie. Und danke sehr, sehr, sehr nach Poland für Hilfe. Die Leute hat so Schwierigkeit dort. Und 1999 nähe Istanbul gehabt, ein großes Erdbeben. Ich habe das auch gelebt, diese 45 Sekunden. Das ist sehr schlechtes Gefühl. Und diese armen Leute, die haben die Haus verloren, die haben alle, alle verloren. Ich wünsche, wir haben auch unsere Hilfe gesendet, aber und wir beten für them. Nochmal, Dankeschön für Poland. Und diese Leute brauchen beten, bitte für beten für diese Leute, ja. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Kochani, jeszcze raz dziękujemy z całego serca, prosimy o modlitwę. My tutaj robimy ze swojej strony, co tylko jest w naszej mocy, z najświeższymi, najbardziej aktualnymi informacjami przybędę do Was w sobotę, więc zapraszam na sobotni filmik. Jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam i dziękuję przede wszystkim za troskę i proszę o modlitwę. Do zobaczenia.